Dzień dobry, Michał Kolanko. Zaczyna się kolejny ciekawy polityczny dzień, a Państwa i moim gościem dzisiaj jest senator Koalicji Obywatelskiej, Platformy Obywatelskiej, Bogdan Zdrojewski. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panu.
Chciałbym zapytać, jak pan ocenia w ogóle ten proces legislacyjny wokół tej ustawy covidowej? Czy, czy, czy słuszny był pomysł, żeby na jeden dzień go zawiesić?
Od samego początku obserwuję działania rządu, jeżeli chodzi o walkę z pandemią i muszę powiedzieć, że mamy katastrofę, jeżeli chodzi o proces legislacyjny. To jest chyba największa seria bubli, jaką mamy w chwili obecnej w Europie, zaczynając od tak zwanego COVID jeden, dwa, trzy, cztery. Jest to też efektem pewnego wyboru, wyboru taktyki przez rząd, że nie ogłasza stanu klęski żywiołowej, tylko próbuje to załatwić prawą ręką, sięgając za lewe ucho. No i mamy rezultaty. Mamy rezultaty w postaci odmowy wystawiania mandatów za brak maseczki, to przez Straż Miejską, przez policję, orzeczenia sądowe, które kwestionują podstawy prawne do różnych innych ograniczeń i wbrew intencji rządu będziemy mieli jeszcze wiele, wiele procesów wynikających z budowania lockdownu bez właściwej podstawy prawnej. Dzisiaj te dwadzieścia cztery godziny jest bez znaczenia de facto, dlatego że zawsze lepiej jest mieć lepszą, dobrą, dobrze przygotowaną ustawę niż o dobę szybciej, ale z licznymi lukami, wadami, niekonsekwencjami i zagrożeniem w postaci takiego stanu rzeczy, jaki mamy dziś niestety w całej Polsce.
Politycy Prawa i Sprawiedliwości, w tym rzecznik rządu pan Piotr Müller, mówią, że jeśli Platforma nie chce pomagać przy walce z epidemią, to chociaż niech nie przeszkadza.
No, mamy w tym przekaz z dużą dozą fałszu. Trzeba pamiętać, że wiele projektów i senackich, i poselskich opozycji została ulokowana w zamrażarce. Stwarzaliśmy i rządowi, i większości rządowej w Sejmie możliwości szybszego reagowania na to, co się działo, a otrzymywaliśmy niestety buble legislacyjne przygotowywane na kolanie, głosowane o pierwszej w nocy, z tymi wszystkimi konsekwencjami, o których nawet szkoda dziś mówić. Natomiast co jest istotne, proszę zwrócić uwagę, że rząd w tej materii nie powinien być oceniany przez pryzmat ostatnich dwóch miesięcy, trzech czy nawet półrocza. Platformy cyfrowej nie zbudowano w szkolnictwie podstawowym, a było to zadanie zapowiedziane i bardzo byłoby przydatne, gdyby dziś istniało, no to oczywiście uczniowie mogliby z tego, z tej platformy cyfrowej korzystać. Druga rzecz, szczepionki. Rząd nie tylko lekceważył, Ale często wysocy funkcjonariusze rządowi podpisywali się pod takimi opiniami, które, krótko mówiąc, mają charakter antyszczepionkowy. No i dziś mamy sytuację taką, że każdego dnia od drzwi apteki odbijają się setki tysięcy Polaków, którzy chcą się zaszczepić, a szczepionek brak. Wiemy dobrze, jak wyglądał zakup respiratorów, kto go dokonywał, za jakim pośrednictwem. Przecież to jest masakra. I jeszcze jedna rzecz ważna. Proszę zobaczyć, że my nie mamy de facto projektów rządowych. To są wszystko projekty poselskie. W związku z tym są gorzej przygotowane, nieprzekonsultowane, pozbawione duże grupy ekspertów uczestnictwa w tym procesie legislacyjnym. No i skutki oczywiście są no, bardzo poważne. Ja już pomijam stan służby zdrowia, te wszystkie rzeczy, które zdarzały się w kampanii wyborczej, ale jeszcze raz powtórzę, gdyby rząd w lutym ogłosił stan klęski żywiołowej, to może mielibyśmy w tym roku dwa razy po dwa tygodnie taki lockdown, ale nam się zapowiada trzymiesięczny lockdown w tej chwili na skutek niekonsekwencji i nieprofesjonalnych działań właśnie rządu Mateusza Morawieckiego.
Ta ustawa poselska, o której pan, pan mówi, którą, nad którą dzisiaj już dosłownie w tej chwili będzie pracował, czy pracuje Sejm, czy ona powinna, czy Senat powinien zająć się nią szybciej niż we wtorek? Bo to jest teraz, wydaje mi się, chyba jedno z najważniejszych pytań i spraw w polskiej polityce, jeśli chodzi o COVID dziewiętnaście.
Senat zawsze zgłaszał gotowość pracy bardzo szybkiej, ale nie takiej, aby efektem tej pracy był kolejny bubel legislacyjny. Jestem przekonany, że jesteśmy skłonni, jesteśmy w stanie pracować już nawet w poniedziałek. Natomiast ważne jest, jaka jakość będzie tego dokumentu. Jeżeli ta jakość będzie przyzwoita, to być może w poniedziałek, wtorek zakończymy pracę nad tym, nad tą ustawą. Natomiast ja przypomnę, jak wyglądały poprzednie ustawy z tymi literkami C, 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 C jeden przez sześć i tak dalej, i tak dalej. No to wszyscy łapali się za głowę, dlatego że bardzo trudno było znaleźć odniesienia do konkretnych ustaw, a już kompletnym nieporozumieniem było dopisywanie do covidowych ustaw rzeczy nie mających nic wspólnego z pandemią. No to było zwykłe oszustwo. Teraz też zdarza się tak, że te oszustwa mają miejsce, już nie na taką skalę jak w marcu, kwietniu czy maju, ale niestety rząd sobie pozwala na to, aby przy okazji pandemii załatwiać kompletnie z pandemią nic niezwiązane sprawy. No i to niestety smuci. Przypomnę jeszcze jedną ważną rzecz. W ostatnim czasie bardzo naciskaliśmy na pomoc finansową dla służby zdrowia. To był i marzec, i kwiecień, i maj. Była słynna historia o te dwa miliardy złotych, czy powinno pójść na telewizję publiczną, czy na służbę zdrowia.
Przyznam, że z przykrością oglądam dzienniki telewizyjne w telewizji publicznej. To jest jakiś kompletny koszmar. Pandemii winien jest dzisiaj Kijowski, Pinior, Giertych, opozycja, et cetera, et cetera. Natomiast rząd sobie radzi fantastycznie, ma duży wzrost gospodarczy, wszystko w Polsce hula rewelacyjnie, tylko problem jest tam gdzieś w Brazylii czy, czy w Niemczech. Oglądam to z przerażeniem, dlatego że Polacy powinni mieć prawo do jasnej, klarownej informacji, a będą bardziej racjonalni w swoich zachowaniach, bardziej odpowiedzialni za też losy innych, a niestety od czasu do czasu to jest efekt kłamliwej, fałszywej, no nieprawdopodobnej propagandy.
Ale wracając jeszcze na chwilę do, do Senatu, i czy, czy nie obawia się pan, że, że PiS będzie, tak jak wczoraj premier Morawiecki mówi o solidarności i, i naciska właśnie na, na Senat, że, że PiS będzie wykorzystywał to, że Senat się zajmie ustawą dopiero w przyszłym tygodniu, jako sygnał, że opozycja chce obstrukcji.
Mamy rząd z rekordową obstrukcją, w której dwóch bohaterów gra główną rolę. To jest prezydent i premier. To są rekordziści, jeżeli chodzi o obstrukcję. Próba przerzucenia tego na Senat, który pracuje niezwykle rzetelnie, bardzo szybko, poza terminami, które są nam dostępne, jest zarzutem nie tylko chybionym, nie tylko fałszywym, nie tylko niesprawiedliwym, ale po prostu ewidentnie kłamliwym, z taką intencją, aby własne winy, własne błędy przerzucić na inny podmiot. Więc ja dzisiaj wzywam premiera, żeby zakończył obstrukcję rządu, żeby zajął się pandemią, a nie Romanem Giertychem czy, czy mniejszościami, et cetera, et cetera. Niech się rząd wreszcie porządnie, profesjonalnie zajmie pandemią, nie wykorzystuje do tego ani posłów, ani Senatu, bo ma wystarczające narzędzia, aby rzeczywiście jak najszybciej dokonać tego, co trzeba zrobić, czyli bardzo dobrze punktowo testować. Czesi ogłosili właśnie, że wszystkich przetestują. Jak najszybciej zmobilizować własny aparat, aby szczepionki były dostępne w aptekach. Jak najszybciej wzmocnić służbę zdrowia, a nie telewizję publiczną, środkami finansowymi. I wtedy wszystko będzie wyglądało lepiej i także będzie mógł liczyć na opozycję.
Co do opozycji i co do Senatu, to jeszcze chciałbym zapytać troszeczkę poza tą bieżącą polityką, chciałbym zapytać, jak, jak pana zdaniem rok po, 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 po tym, jak opozycja Rozpoczęła, przejęła kontrolę nad Senatem. Jak ten rok można podsumować? Co było najważniejsze i czy udało się zmienić no, kształt polityki?
Uważam, że tak, że to, że w Senacie opozycja ma większość, daje bardzo dobry i wyraźny efekt. Po pierwsze, proszę zwrócić uwagę, że po uchwaleniu ustaw w Sejmie to rząd przybiega w pierwszej kolejności do, do nas, do senatorów, prosząc, abyśmy poprawiali tą ustawę, którą oni wypuścili minutę wcześniej. I to nie dzieje się miesiąc po, czy pół roku po, to się dzieje dzień następny. I my zgadzamy się na poprawianie tych ustaw, zgodnie z też zapotrzebowaniem rządu, wiedząc, że to jest kwestia naszej odpowiedzialności. Przecież moglibyśmy te ustawy odrzucać. Moglibyśmy je przyjmować bez poprawek. Natomiast żmudnie naprawiamy to, co zepsuto w Sejmie. Druga rzecz bardzo ważna. Proszę zwrócić uwagę na to, że w Senacie mamy otwartą formułę, jeżeli chodzi o gości. Mamy w związku z tym normalne wystąpienia, normalne recenzowanie. Proszę zwrócić uwagę, jak wyglądała, jeżeli chodzi o jakość. No, ta jakość była najwyższa. Jeżeli chodzi o Komisję Kultury i wysłuchanie w sprawach tego, co się dzieje w Trójce, radiowej Trójce. Mieliśmy takie wysłuchanie dotyczące obszaru kultury, gdzie ten przemysł eventowy został kompletnie przez kilka miesięcy pominięty przez rząd. Prosiliśmy o pomoc dla samorządów terytorialnych, aby dość szybko reagować na tą sytuację finansową, która samorządom się zdarzyła. Więc Senat stał się takim oknem na świat, w którym nie brakuje tlenu, nie brakuje racjonalności i nie brakuje woli też współpracy z rządem tam, gdzie ta współpraca jest niezbędna, jest potrzebna i służy obywatelom. Senat według mnie wykonał to zadanie w ciągu ostatniego roku sto procent, a nawet ponad, bo pandemia to jest nadzwyczajny czas.
Na koniec jeszcze chciałbym zapytać o to, czy ta większość opozycyjna jest stabilna, bo politycy P S L, rozmawiałem w tym tygodniu z Piotrem Zgorzelskim, wicemarszałkiem Sejmu, który, który twierdzi, że ten pakt senacki już, już, już nie działa po głosowaniu w sprawie ochrony zwierząt.
Ja rozumiem rozżalenie P S L-u w związku z brakiem współpracy przy jednej ustawie w Sejmie. My jednak zdajemy sobie sprawę, że zarówno P S L, jak i S L D oczekuje od nas, senatorów tej większości, czterdziestu trzech, pewnego partnerskiego podejścia. I to w Senacie według mnie cały czas wychodzi. Nawet z pewną nadwyżką. To znaczy, jak patrzymy na reprezentację w rozmaitych gremiach przedstawicieli tych dwóch przecież Sojuszu Lewicy czy, czy trzech Polskiego Stronnictwa Ludowego, to nie mają na co narzekać. Natomiast ja zdaję sobie sprawę z tego, że Piotr Zgorzelski zbudował tu po prostu apel o poprawę tego kontaktu w obrębie grupy parlamentarnej i według mojej oceny jakieś racje w tej materii ma. Natomiast wydaje mi się, że większość ze strony opozycji w Senacie jest trwała, natomiast nie powiedziałbym tego o PiSie. Tamte pęknięcia są coraz poważniejsze. Wydaje mi się, że klub PiSu w tym składzie, w tym stanie organizacyjnym do końca kadencji chyba nie dotrwa.
O tym, co będzie się działo w Sejmie i w Senacie, będziemy informować na bieżąco. Teraz prace w Sejmie nad ustawą covidową kolejną ruszyły, a Państwa i moim gościem dzisiaj był senator Platformy Obywatelskiej z Wrocławia, Bogdan Zdrojewski. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie, pozdrawiam i zdrowia życzę.
Dużo zdrowia.